Rekonstrukcja więzadła A C L. Technika operacyjna według preferencji ortopedy Grzegorza Jarosławskiego z Nowej Ortopedii w Krakowie. Animacja przedstawia zerwanie więzadła krzyżowego przedniego A C L. Kikuty uszkodzonego więzadła zostają usunięte ze stawu. Przeszczep będzie osadzany w tunelach kostnych. Ortopeda wprowadza drut kierunkowy do kości udowej, a następnie wywierca pierwszy kanał o średnicy pięciu milimetrów. Długość kanału udowego wynosi około czterdzieści milimetrów. Kolejnym krokiem jest pobranie materiału na przeszczep. W tym przypadku pobierane jest ścięgno mięśnia półścięgnistego uda. Ortopeda preparuje tkanki, uzyskując dostęp do ścięgna, które zostaje pobrane przy pomocy stripera. Przygotowanie pobranego graftu. Po oczyszczeniu graftu zostaje on złożony na pół i obszyty dwiema nićmi. Po ponownym złożeniu ścięgna dodawana jest kolejna nić na wolny koniec piszczelowy graftu. Na koniec udowy graftu zakłada się samozaciskowy system dociągowy z endobatonem, który będzie stabilizował graft od strony kanału udowego. Uzyskujemy poczwórnie złożony przeszczep A C L, którego grubość musi zostać zmierzona. Ostatni element konstruktu stanowi okrągły endobaton, przez który przekładane są nici końca piszczelowego graftu. Tunele kostne do osadzenia przeszczepu, kontynuacja. W kości udowej wiercony jest kanał kostny o ustalonej średnicy ośmiu milimetrów. Orientacja kanału piszczelowego wyznaczana jest przy pomocy celownika. Wiertło prowadzone jest po prowadnicy celownika. Implantacja graftu. Do stawu wprowadzana jest pętla, która posłuży do wciągnięcia konstruktu graft nici do kanałów kostnych.
Konstrukt graft nici jest wciągany do kolana poprzez przełożenie nici. Ortopeda pociąga za pętlę, przeciągając nici. Za pomocą nici ciągnącej endobaton jest przesuwany ku górze. Po wyjściu ze światła kanału endobaton układa się płasko na korówce, blokując ruch konstruktu w kierunku dolnym. Nici dociągowe endobatona przesuwają graft ku górze, aż jego koniec oprze się o sklepienie ośmiomilimetrowego kanału udowego. Nici kanału piszczelowego napina się i wiąże na okrągłym endobatonie. System samozaciskowy nici w kanale udowym zapobiega poluzowaniu konstruktu, co skutecznie stabilizuje graft w fazie gojenia i przebudowy. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat rekonstrukcji więzadła A C L kolana, skontaktuj się z nami. Spodobał Ci się nasz materiał? Polub to wideo i zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi usługami dostępnymi w naszym szpitalu.